Babcia, chodź, robimy vloga z zakupów w Kauflandzie.
Tak.
Babcia, co ty trzyma? Babcia, odłóż to! Ja nie mogę z tą kobietą. A?
Marzluchy, zimno to...
No zimno tu.
Ja nie wiem, co. Ja stara baba i muszę wytrzymać one, kurwa.
Masakra. Jakaś będzie grzebać tutaj dwie godziny teraz.
Babi, co tam znalazłaś?
Jakieś suche kiełbaski są, jakieś dobre.
O, od suchej kiełbaski by ci się chciało.
Kierujemy się w stronę tam.
Piękny, patrz jaki dupny.
No piękny, piękny.
Dupny fest.
O, się pokłócą.
Jest sztuka.
<laughs>
Jezu, jaki ciężki. Weź, daj.
Babcia, korek robisz. Taki? Babuszce się zachciało popcornu. Co czyści?
Flaki przeczyści popcorn.
<laughs> Skąd ty to wzięłaś?
No tak.
Co?
Tak, powoli, powoli do przodu. Tam będzie bardzo ważny regał, przy którym się zatrzymasz i zapakujesz parę rzeczy. Na swoje konto oczywiście.
Jakie?
Zaraz zobaczysz jakie.
No powiedz!
No piwko, a co? Dla swojego zięcia.
O, no a jak? <laughs> Babi, ten boczuś nie wygląda dobrze.
Diabli złego nie wezmą.
E, gruby raz z drogi do przodu.
Mama mi każe kupować witaminy. Dzień dobry. Dobra, babcia, na ile oceniamy zakupy? Dla mnie dziesięć na dziesięć. Dla ciebie?
No, pięć.
Czemu?
No i gówno kupiłam.
No to pięć. Dobra, babcia, żegnamy się. Pa! Uj.
Pa.